Kiedy trzeba przygotowywać się do kolejnych zawodów, sięgać po kolejne medale i zwycięstwa. Igor Tracz, maszer, wielokrotny mistrz świata w wyścigach psich zaprzęgów. Witamy serdecznie, aktualnie przygotowujący się do Mistrzostw Świata na śniegu właśnie w saniach w Szwecji. To jak idą te przygotowania, skoro u nas ani śniegu, ani zbyt dobrych dróg, choć terenów do, do ćwiczeń dużo?
Terenu mnóstwo. Od tego zacznę, od tego co dobre.
No to gdzie trenujesz?
No, mieszkam za, za Trąbkami wielkimi, czyli jakieś dwadzieścia kilometrów za Pruszczem Gdańskim, więc lasów mam pod dostatkiem przepięknych dróg leśnych.
Mhm.
I tam trenuję z, mo- z moim psim zaprzęgiem systematycznie. Natomiast ostatnie przygotowania tak naprawdę to kilka dni spędziłem na tym śniegu, który przez chwilę u nas tutaj był. Natomiast większość moich treningów, łącznie z treningiem wczorajszym, odbył się po prostu w błocie, w błocie po kostki. No i niestety nie jest to idealne rozwiązanie do przygotowania mojego psiego zaprzęgu, ponieważ jednak jadę do Skandynawii, jadę na koło polarne, do Szwecji, ścigać się z najlepszymi na świecie na skandynawskim śniegu, na płozach, na saniach. Moje psy muszą przyzwyczaić się do śniegu, muszą poczuć ten śnieg pod łapami. A ja w tym roku spędziłem może dwadzieścia treningów na śniegu. Tak naprawdę te treningi odbywały się w Łotwie, bo w Polsce nie mamy możliwości realizacji naszych przygotowań, nie mamy takich tras wyznaczonych, a mało tego, mało kto chce nam używać takich tras w stacjach narciarskich po to, żeby psie zaprzęgi w Polsce mogły trenować.
Mimo to, no właśnie, ale w tę rywalizację jakby przystępujesz do tej rywalizacji, nie obawiasz się tego, że jednak inna nawierzchnia, że inne warunki.
Zawsze było, Igorze, tak.
Masz ogromne, bogate doświadczenie.
Jest to trudne. Dużo łatwiej ścigać mi się w warunkach, jest mi ścigać się w warunkach bezśnieżnych, na kołach, bo takich, takich zawodów jest zdecydowanie więcej zresztą w skali rangi międzynarodowej. Tych zawodów na śniegu, klasycznych, takim, w, takim, w takiej formule, która nam się kojarzy z psimi zaprzęgami na saniach, jest zdecydowanie mniej, ze względu na aurę, jaka panuje w Europie i tego śniegu jest coraz mniej. Jest mi trudniej na śniegu. Jest mi trudniej niestety. Te moje szanse na zdobycie medalu na śniegu są zawsze zdecydowanie mniejsze niż, niż te szanse na zdobycie medalu na sprzęcie kołowym.
Powiedz, jak wyglądały treningi w ostatnim roku, bo znamy się od lat. Jesteś naszym edukatorem tutaj pomorskim, jeżeli chodzi o mushering, no ale odkąd wybuchła wojna w Ukrainie, no to poświęciłeś się pomocy nie tylko ludności cywilnej, ale przede wszystkim żołnierzom bohaterskim, którzy bronią kraju naszych wschodnich sąsiadów. Tych treningów na pewno było zdecydowanie mniej, bo już trzydzieści dziewięć konwojów do Ukrainy zorganizowałeś.
Tak, trzydziesty dziewiąty nasz konwój z Ukrainy wrócił w minioną sobotę, a pierwszy wyjechał pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Więc za chwilę będzie rok od momentu, kiedy zaczęliśmy pomagać Ukrainie. Nasza pomoc na początku rozpoczęła się tylko i wyłącznie była ukierunkowana na zwierzęta. Bo mówię, znam się na zwierzętach. Mam samochody, mam specjalne przyczepy do transportu zwierząt. Mówię, pomogę ewakuować, prze-, przenosić, przewozić całe rodziny na przykład ze swoimi zwierzakami. To był początek, ale minęły dwa, trzy tygodnie i ludzie z całego świata zaczęli wysyłać towar, e, który może być przydatny w Ukrainie. To był, czasami to była karma dla zwierząt, czasami to były leki, czasami to był sprzęt medyczny, za chwilę jakieś śpiwory, za chwilę jakieś kurtki wojskowe. I wiecie, teraz jak minął rok, To my mamy już na swoim koncie ponad trzysta ton towarów, które tam przetransportowaliśmy własnymi siłami, własnymi, własnymi prywatnymi autami. I e, towar spływa do nas z całego świata. To są weterani byłych jednostek wojskowych z Anglii, z S A S-u, z Marines.
Z gromu.
E, e, po, po, podłączyliśmy się do, do współpracy razem, zawiązaliśmy współpracę z Fundacją e, Sprzymierzeni z Grom, czyli z weteranami jednostki Grom. Współpracujemy z, z weteranami z różnych krajów, którzy przygotowują i zbierają towar, który może być potrzebny w Ukrainie, żołnierzom w Ukrainie. I wiecie, to czasami to, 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 to są buty, czasami to są śpiwory, ciuchy. I najważniejsze w tej naszej pomocy jest to, to co odkryliśmy po pierwszym miesiącu pomocy w Ukrainie, że my chcemy docierać bezpośrednio. Czyli nie zrzucamy towaru na jakiś hub, nie zrzucamy towaru w jakimś miejscu e, nie, niekonkretnym, miejscu, którego, z którego nie wiadomo, dokąd ten towar dotrze. Staramy się dotrzeć tak, dokładnie.
Musicie mieć pewność, że to trafi do tych, którym jest dedykowane.
Dlatego po tym roku
Byłeś osobiście na Ukrainie około dwudziestu razy, jak wspomniałeś wcześniej.
tak.
E...
I staramy się trafiać bezpośrednio do konkretnego oddziału, do konkretnego pododdziału.
Właśnie.
Czasami y, y, pracujemy też w ten sposób, że nawiązujemy kontakty z osobami, y, które już się nawzajem znają. Więc nie, nie wychodzimy pe, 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 pewien, pewien krąg znajomości, żeby po prostu być bezpieczni w tej Ukrainie. Staramy się sprawdzać wszelkie, wszelkie sposoby, kontakty z tymi osobami i sprawdzamy, staramy się sprawdzać te osoby, z kim pracujemy, dokąd jedziemy, z kim oni pracują. Więc po tym roku mamy już bardzo dobre układy z, i, z, i z oficerami, i z wysokiego stopnia oficerami w Ukrainie. Ale pomagamy nie tylko żołnierzom, pomagamy również szpitalom. Ostatnio udało się zawieźć dzięki Marcinowi Gortatowi i Fundacji Sprzymierzeni z Gromu udało nam się zawieźć trzytonowy agregat prądotwórczy, to było w grudniu, do Mikołajewa, do szpitala, który nie miał prądu po ostrzale, zupełnie. I te trzy tony targałem na lawecie ze swoim samochodem. Do, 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 dotarliśmy z tym stukilowatowym generatorem do Mikołajewa. Szpital działa. W zeszłym, w zeszłym tygodniu nasza ekipa do, dowiozła generatory prądu do szpitalów dziecięcych w Odessie, gdzie też prądu praktycznie nie ma, non-stop. Więc staramy się pomagać na różne sposoby. Gdzie, wczoraj dostałem informację, że kolejny generator dojechał do Dnipro. Więc jakby szpitale, wojsko, ale właśnie też zwierzęta, bo docieramy również z karmą dla zwierząt do schronisk.
Jeszcze musimy o to zapytać, Igorze.
Będziemy zaraz mówić o tych zwierzętach z Ukrainy właśnie.
No właśnie, ale jeszcze jedno bardzo ważne pytanie. Czy wy się nie boicie, bo wy nie jeździcie w miejsca bezpieczne, jeździcie do żołnierzy, którzy kilka godzin wcześniej tak naprawdę muszą się ukrywać przed bombardowaniem.
Od zachodu po wschód kraju tak naprawdę.
Wchodzicie w centrum konfliktu bardzo często.
No, w zeszłym, z dwa, trzy tygodnie temu byliśmy w Chersoniu, osiemset metrów od żołnierzy rosyjskich. Ostrzał, ostrzał artyleryjski, przede wszystkim z wykorzystaniem rakiet, rakiet typu Grad, był na ślepo. Przez z lewego brzegu na prawy brzeg rakiety spadały co cztery, co pięć minut, mniej więcej. Na ślepo, totalnie. Myśmy widzieli to na własne oczy, widzieliśmy zniszczone domy, widzieliśmy ludzi, którzy nagle uciekają po prostu dlatego, że im dom płonie.
I ten ostrzał jest na ślepo tak naprawdę w większości przypadków, po prostu pod to, żeby zasiać strach, żeby steroryzować ludność, żeby steroryzować pomoc humanitarną, żebyśmy tam nie jeździli. E, oczywiście zabezpieczamy się jak możemy. E, po roku pracy dla Ukrainy wiem, jak się tam zachowywać. E, oczywiście jest to niebezpieczne, ale czasami się bardziej boję na naszej obwodnicy trójmiejskiej niż, niż, niż w Ukrainie tak naprawdę. Dlatego, że jeśli masz coraz więcej wiedzy, jeśli zdobywasz tą wiedzę, kontaktujesz z osobami, które tam tobie sprzyjają, wiesz, w jaki sposób masz się zachowywać, to ten strach jest za każdym razem coraz mniejszy. Poza tym wykonujesz robotę, która jest cholernie potrzebna, więc to też e, przykrywa ten pierwszy poziom strachu tak naprawdę, więc e, robisz coś, co, co jest, co jest cholernie potrzebne w tym momencie.
Dziękujemy za tę bardzo ważną misję. Życzymy Ci powodzenia, bo pewnie będziesz dalej kontynuował te transporty humanitarne na Ukrainę i powodzenia oczywiście w Szwecji. Trzymamy mocno kciuki, żeby mimo to, że tam jest śnieg, a u nas nie ma, żeby się udało jakiś medal przywieźć.
Dziękuję bardzo. Zobaczymy. W czwartek wypływam.
A ci, którzy z Państwa chcieliby pomóc, wystarczy odnaleźć Igora na Facebooku.
Powodzenia.
Igor Tracz po prostu wpisujemy w wyszukiwarce i można wysłać wiadomość prywatną. Na pewno pomoc się przyda. Dziękujemy za tę pomoc, ale też będziemy mówili o tej pomocy, która dotyczy zwierząt, bo Igor Tracz na początku pomagał właśnie w ewakuowaniu i znajdowaniu nowych domów dla piesków. Również inni mieszkańcy Pomorza angażują się właśnie w taką